Słuchajcie, kupiłem sobie stojak taki do motocykla pod przednie i tylne koło. No i opis produktu wskazuje, że jest to stojak, który jest tani i dobry, czyli teoretycznie niemożliwe. Prawda czy nie? Sprawdzam. Pudełko zdradza wyraźnie, że stojak wyprodukowany jest w Chinach, ale opis na Allegro sugeruje, że jest to stojak starannie wyselekcjonowany, a może nawet dopasowany konstrukcyjnie do wymagań tej polskiej firmy, która go sprzedaje. Jest nawet polska instrukcja, no i w ogóle jest to całkiem starannie zapakowane. Oszczędzę Wam nagrania z montowania tego, ale uwierzcie, że był to proces prosty i wymagał jedynie podstawowych narzędzi. Doświadczenie podpowiada mi, że z takimi zwykłymi stojakami to zazwyczaj jest tak, że albo są tandetne i tanie, tak za stówę, dwie stówy, albo nawet mniej niż stówę, ale takim stojakom to ja bym nie powierzył swojego motocykla, bo się wyginają, to po pierwsze. Po drugie, są stojaki takie profesjonalne, ale one to już są drogie, 5-6 stów za sztukę, ale są solidne, a pomiędzy nimi to się nawet trafiają takie stojaki, które są już trochę drogawe, a wciąż bywają tandetne. Teraz już mam opinię o tych stojakach. Za te stojaki zapłaciłem 289 zł na Allegro i to już za komplet. A i żeby była jasność, to nie jest materiał sponsorowany. Ja je po prostu kupiłem, nie kontaktowałem się z tą firmą, no po prostu znalazłem, mam i teraz dzielę się opinią. Pierwsze wrażenia są takie, że jestem bardzo, ale to bardzo pozytywnie zaskoczony. Na przykład te punkty łączenia są bardzo stabilne, nie ma tutaj żadnych luzów, a czasem zdarza się tak, że te rurki względem siebie tak chodzą na boki. Być może wada, nie ma tutaj żadnej poprzeczki, która łączy lewą i prawą stronę, ale pierwsze testy wskazują na to, że jest naprawdę dostatecznie sztywno. Oczywiście to się jeszcze zobaczy w użyciu, ale na przykład te punkty, to też bardzo ważne, są bardzo stabilne, nie wyginają się. W tych tandetnych stojakach to się od razu wygina i motocykl praktycznie spada. Ja bym się bał w takim czymś trzymać, a te stojaki w porządku. Jest kilka przyjemnych detali. Kółka sprawiają wrażenie odpowiednio solidnych i w odpowiednim rozmiarze. Na przykład te śruby. No mają po prostu perfekcyjną długość. Tutaj są takie plastikowe podkładki, żeby stojak miał się na czym oprzeć, a rączka jest pokryta takim fajnym, chropowatym, miłym w dotyku materiałem, żeby, nie wiem, łatwiej się trzymało. No a co najważniejsze, ta konstrukcja po prostu wzbudza zaufanie. Motocykl stoi stabilnie i naprawdę nie sprawia żadnego wrażenia, jakby miał spaść. Dwa stojaki za 289 zł. Mam nadzieję, że nie zaczną się wyginać. Tej firmy możesz szukać pod nazwą Motowotom i Motobajka. To jest to samo z tego, co zrozumiałem. Ja póki co gorąco polecam. A jaka jest Twoja opinia o tych albo podobnych stojakach? Napisz w komentarzach, daj znać, co uważasz.